Karol Zyra po zwycięstwie na Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów dziewięć. Jedyna walka M M A, jedyna walka zawodowa i drugie zawodowe zwycięstwo w twoim wykonaniu. No chyba jest się z czego cieszyć.
No jest, jest się z czego cieszyć. Bynajmniej to, że zawodnik był cięższy, ale dałem radę. Fakt, że była zamiana w ostatniej chwili. Przygotowałem się pod innego zawodnika, ale staram się być troszeczkę wszechstronny, żeby móc poradzić sobie w każdej płaszczyźnie. No, może nie dałem konkretnego popisu dzisiaj, ale jest zwycięstwo. No i z tego się bardzo cieszę.
Karol, właśnie, przeciwnik zmienił się na dzień przed walką, praktycznie dwa dni przed walką były poszukiwania rywala. Zawalczyłeś z debiutantem miejscowego klubu. No pewnie zdawałeś sobie sprawę, że chłopak jest bardziej kickbokserem. No ty nie od razu ruszyłeś po te obalenia. Czym to było spowodowane?
To znaczy, staram się walczyć głową bardziej. Pierwsza runda była takie rozpoznanie zawodnika, co potrafi, w jakiej płaszczyźnie czuje się lepiej. No i spróbowałem w drugiej rundzie iść na całość, co poskutkowało nokautem. No i pierwszy taki w zawodowej karierze nokaut. Ogólnie w tym roku już piąty. No i na razie co, przygotowywać się trzeba do, do następnych zawodów.
No właśnie, następne zawody. No wiemy, że za tydzień jest Kurpiowska Kuźnia Mistrzów w twoim mieście, w Ostrołęce. No zawalczyłeś tutaj, no czy no, ta, na następnej raczej nie zawalczysz, więc no gdzie kolejne starty zawodowe się szykują w twoim wykonaniu?
To znaczy starty zawodowe yy, są już małe plany, może tu w Wyszkowie po nowym roku.
Profesjonalna liga.
Tak. A amatorskie yy, chciałbym wystartować za dwa tygodnie w Tarczynie na U F R-ze. Startuję tam co roku. Zawsze z-, zajmuję jakieś czołowe miejsce, pierwsze lub drugie, właśnie w kategorii M M A. No i za-, odpocznę ze dwa dni, dalej wracam na treningi. No i piątego sprawdzę następny swoich możliwości.
Karol, powiedz na sam koniec już, kto pomagał ci w osiągnięciu tego zwycięstwa, komu chciałbyś za to podziękować, być może chciałbyś kogoś pozdrowić.
Tak, chciałbym pozdrowić trenerów Arkadiusza Ludwiczaka, Zbigniewa Stodolskiego za boks. No i ogólnie wszystkich kolegów, którzy pomagają mi w sparingach, w motywacji do walki, żebym się nie poddawał, bo wiadomo, trzeba też pracować. M M A nie, nie żyje z M M A. To jest bardziej jeszcze dla mnie taka bardziej rekreacja, hobby, ale powoli, powoli wdrażam się już to.